Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, dzisiaj krótki materiał. Pokażę Wam dwie fajne monety, które trafiły ostatnio do mojego zbioru. Są to mianowicie moneta 5 lirów i 2 liry z Włoch. Zapraszam Was na krótki odcinek. Słuchajcie, dwie monety. Pięciolirówka z roku 1879 i z roku 1976. Tutaj mamy Umberto I. Dwulirówka 1887. Natomiast ta pięciolirówka Vittorio Emanuel II 1876. Na pierwszy rzut oka bardzo fajne monety. W takim, powiedziałbym, przyzwoitym stanie zachowania, aczkolwiek szału jakiegoś specjalnego nie ma. Co różni te dwie monety? Słuchajcie, 2 lata tylko różnicy pomiędzy nimi, 2, 3 lata, tak? 79 i 76. Natomiast ta moneta Victor Emanuel jest bardzo często spotykana w takich zestawach czysto inwestycyjnych, dostępna za spot plus 30% mniej więcej. Natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o tego Umberto I, za tą monetę trzeba już troszeczkę więcej zapłacić, za taki przyzwoity stan, gdzieś około 200 zł, za 150 zł już można dostać takie stany mocno powycierane. Jeżeli chodzi o tą monetę 2 liry, ona wygląda, jakby była ze złota, natomiast to jest taka patyna żółta, też całkiem przyzwoita. Słuchajcie, ja za nią dałem 40 zł, więc bardziej do kolekcji niż z powodu srebra, które w tej monecie jest zawarte. Przypomnę tylko monety pięciolirowe, 25 gramów, srebro próby 900. Więc do mojej kolekcji monet o nominale 5, czy to lirów, franków, czy peset, lądują kolejne monety, tym razem włoskie. Dajcie mi znać w komentarzu, czy macie u siebie też takie monety, czy się z nimi spotkaliście i co o nich generalnie myślicie. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie krótkiego materiału i zapraszam na kolejne filmy. Dzięki, cześć.